Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj pogoda taka jak widać deszczowa. Wykrakałem wczoraj. <laughs> A co to robić taki dzień? No na dworze się tam człowiek nie pokręci. Tam gdzie w garażu można by co podłubać. A ja dzisiaj mam przyczepkę z tyłu z plandeką. Jadę do młyna robić mąkę z pszenicy, pszenną mąkę.
Pierwsze oznaki wiosny to...
Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ta wycieczka może dobrze, nie?
To wyjątkowe marki aż do 40%.
No i patrzcie, teraz <clears throat> było sucho, sucho, teraz deszcz pada. No wczoraj można było, przedwczoraj można było rozsypać nawóz, kurde, chociaż na rzepak. Mówiłem do Krzycha, chodź wysypiemy nawóz. Nie, jutro się wysypie. Znaczy wysypie, rozsieje, rozrzuci. No i... A teraz będzie padać, nie? No ile, to by było dobrze, by przepadało, rozpuściło. Strat by nie było, no ale deszcz też potrzebny, nie?
Na pewno z tej wiedzy skorzystają, na pewno mają duży zakres wiedzy i śmiem twierdzić,
No. Taki chłop chyba pszenicę wiedzie, <clears throat> nakryta.
I po prostu lubię mieć test po straży pożarnej. A ja chciałem zostać kiedyś strażakiem i nadal chcę.
Pewno. 3512, nie, 255. W tej komfortowej kabinie. No, wyciszeniem tego.
Miałem mojej szkoły.
Jak w 4512 były montowane, 5312 i tym podobne. No i przyjechał ja. A widzę, już tam ktoś jest, nie? Ja na 12 byłem umówiony, że tak powiem. A to za 15, a to nie ukreślisz, tak jak nie wiem, w aptece czy tam gdzieś, że tyle i tyle ma być, nie no. Tu się przedłuży, tu się tego, no. Także tak to. To się zboże sypie. I to mam mąkę pierwszą tą pośrednią tak zwaną. A teraz będzie szła mąka ta dobra. Tu mamy otręby. I tak to idzie robota w młynie. Ten młyn to kiedyś... O, sznurek ktoś zgubił. Ten młyn jest z 1914 roku. Kiedyś był dawno temu wodny, na wodę. Ale z duchem czasu. Potem w elektrykę się przekształcił. I będę już podjeżdżał.
I coś tam już zaczyna opakować. Kurde, cały jestem w mące. Jak ja to siądę w samochód? Kurde, no dobra. I cyk, herbatka. W zimny dzień. Gorąca jak licho. Mówi się, że trzyma ruski termos. Ale to i prawda. To i prawda, gorąca. Dobra sprawa. Zdróweczko. 4 godziny tu zajdzie. To czyj to worek? Bo nie mój. Ech, to ludzie. Dobra. Mój worek jest tutaj, no. Jakie mechanizacje różne? I tak to. Jak tu się dłużej posiedzi, to się wydaje, że tu się nie kurzy, ale jak się z zewnątrz to przyjdzie, to zakurzone. Katar zaraz w nosie. Tu jest waga. Tam się sypie. I to jest jedna skrzynia mała, tam jest duża z drugiej strony. Tu już coś sypie się trochę. I to też już się sypie. Później się stąd wybiera w worki i do domu i tyle, nie? Taka robota. Akurat na dzisiaj, bo deszcz pada. Jak wam się podobuje taka robota? No, jak mówiłem, młyn 1914 rok. Tu trzeba być cierpliwym człowiekiem, żeby tu czekać. Już to jestem 2 godziny, a jeszcze młynarz mówi, że z półtora jeszcze zajdzie. No to czekamy. Dobra, panie Jacku, bierzem się. Pakuję tutaj już coś na tę przyczepę. Tararam, tam, tam. Także tak to. Jak wam się podoba taka wycieczka? Wycieczka do młyna. Dobra, ale można jechać już na wódkę. <laughs> I chleb piec. Pszenny, bo to pszenna mąka.
Także tak to. Miłego dzionka życzę. Dobra, pod sklep przejechać. Samochód też by dać na gruntowne czyszczenie jakie. Dobry, na razie, panie i panowie, cześć.